Dzisiaj odcinek w komputerze ściągnąłem od kogoś, ale go odcinki spodobały się. Jestem twórcą tych odcinków moich, zaraz każdego countryballa przyciągnę do komputera. Ale czemu mnie też tam przeciąga?
Gdzie my jesteśmy? Co tutaj za aplikacje? O nie, czemu ja włączyłem Minecraft? Ja grałem w Minecrafta w trzecim odcinku Countryballs.
Zainstaluję RR.
Nie pozwolę ci na to.
Myślisz tak. Nie chcę grać w tego Minecrafta, ja już grałem w tą grę.
Ja też w to grałam.
A ja cię tutaj zostawię.
Ten głupi Rusek nawet nie wie, że ja też mogę wyjść z Minecrafta, ja teraz zainstaluję Robloxa. Trzeba tu uważać. To było przerażające. A co to jest, czy Rosja zainstalowała erę?
Nareszcie Hiszpania.
Musimy coś zrobić, jeśli nie zrobimy, to my umrzemy z głodu. Tutaj robimy łódkę.
Teraz płyniemy.
Ten głupi Rusek Polska i Hiszpania przez jego trafili w RR. Muszę to sprawdzić, jak oni tam trafiły na kamerach.
Hahaha, zrobiłem RR.
Co to za nowa aplikacja? Zaraz do jej wejdę.
A co to jest, czy Rosja zainstalowała erę?
Nie wiem, jak kamery w komputerze są, ja teraz siedzę w komputerze i przy komputerze. O tak wygląda RR? Co ty tu robisz, Białoruś starożytnego czasu?
Bo wróciły wszystkie państwa starożytnego czasu, czy ty widziałaś, jak cię wziął Związek Radziecki?
Siadajcie do łódki.
No gdzie mój hak?
Teraz idziemy polować na zwierzęta.
Uważaj na to.
No trzeba było tak zrobić, teraz możemy zjeść goryla.
Zgubiliśmy na jakiejś bezludnej wyspie, a do jedzenia mamy jakiegoś niesmacznego goryla.
A my jesteśmy na plaży, już nie będę jadła tego goryla.
Ale ten goryl jest taki smaczny. To nawet nie jest error, to jest normalny świat.
Myślisz tak.
Bo ty jesteś kobietą, wszystko jest okej.
Ja ci mówiłam, to jest RR, nawet nie ma normalnej mapy Countryballs.